Cześć, przedstawiam Wam najnowszy pistolet Fusion F X. Najmniejszy, najlżejszy i najlepiej wyważony pistolet w branży, jaki kiedykolwiek został stworzony. Zupełnie nowa technologia natryskiwania. Nowy pistolet Fusion F X, e, firmy Graco zaprojektowano całkowicie od nowa. E, jest całkowicie nowy, każdy element został przemyślany tak, aby był to najłatwiejszy w utrzymaniu i najwygodniejszy pistolet na rynku, stworzony do zastosowań przy natrysku pianki poliuretanowej i polimocznika. W dziewięciu punktach będę chciał Wam, e, przybliżyć zalety i budowę tego pistoletu. W pierwszym punkcie chciałbym Wam powiedzieć, że jest to pistolet, tak jak wspomniałem, najmniejszy, najlżejszy, najbardziej wyważony pistolet na rynku. Mamy o trzydzieści procent lżejszą budowę pistoletu w porównaniu do Fusiona P C. Dziewięciokrotnie lepiej zbalansowany w porównaniu do Fusiona. Jego wąska budowa pozwala na łatwe manewrowanie w ciasnych konstrukcjach dachu. W drugim punkcie chciałbym Wam pokazać, jak szybko i prosto się obsługuje kartridż Fusiona F X. Wkład Fusiona F X, e, wykorzystuje technologię ProConnect, która sprawia, że łatwo je wymieniasz w ciągu zaledwie kilku sekund. Czyli chcemy wymienić kartridż bardzo krótko, szybciutko. Odkręcamy jedną śrubę mocującą zblocze, odkręcamy nóż powietrzny i mamy kartridż. Już możemy założyć nowy, sprawny. Bardzo szybka przebudowa pistoletu. Dzięki technologii zaworów DuoFlow nie musisz używać uszczelek bocznych oraz masz precyzyjną kontrolę i mieszanie komponentu. Brak kamieni oznacza brak zużycia komory mieszania, co zapewnia jej dłuższą żywotność. W trzecim punkcie chciałbym przybliżyć Wam komorę mieszania RapidSwap, zapewniającą szybki dostęp, czyli mamy dostęp do komory mieszania, e, w bardzo krótkim czasie, czyli kilka sekund. Po prostu zdejmuję nakrętkę w tym momencie, tak jak teraz, i wymieniam komorę mieszania.
Komora mieszania utrzymuje idealny wzór natrysku i w tym przypadku zapewnia Ci perfekcyjne mieszanie materiału dzięki mniejszemu spadkowi ciśnienia w pistolecie. W czwartym punkcie chciałbym Wam przedstawić technologię natryskową Quick Flex, ułatwiającą konwersację pistoletu. Na czym to polega? Czyli możesz szybko przełączyć się pomiędzy natryskiwaniem jak z pistoletu C S lub czyszczonego powietrzem A P. Po prostu wymieniając tłok pneumatyczny i robi się konwersacja na pistolet C S. Rękojeść jest przeznaczona zarówno do użytku właśnie z nabojem lub do standardowego natrysku A P. Czyli mamy jeden pistolet i dwie technologie. W następnym punkcie chciałbym Wam powiedzieć o poprawionym działaniu spustu. O ponad trzydzieści procent krótsze pociągnięcie za spust w porównaniu z pistoletem Fusion A P czy Fusion P C sprawia, że nie będą Ci się męczyć dłonie. O kolejnych rzeczach, które chcę powiedzieć, to są zawory na kolektorze cieczy, ręczne bez użycia narzędzi. Czyli konstrukcja nakrętki motylkowej umożliwia już otwieranie i zamykanie zaworu ręcznie, ewentualnie też możesz korzystać z klucza, czyli jest nasadka. Dodatkowym następnym elementem to jest pasek na rękojeści dla łatwiejszego utrzymania. Łatwa regulacja lub demontaż paska bardzo szybko. Możemy go zmienić oczywiście na praworęczny lub leworęczny aplikator. Następne, co chcę zwrócić uwagę, to lekki kolektor na węże, łatwo dostępne filtry siatkowe i tu właśnie teraz pokażę, jak to szybciutko można teraz sprawdzić, czy mamy filtr w dobrym stanie, czy nie jest zaklejony. Nie musimy nic więcej rozkręcać, mamy go wszystko na miejscu. Następnym punktem będzie uchwyt, czyli ergonomiczny uchwyt zapewniający wygodę natrysku. Jest mega stabilny temperaturowo, yy, czyli ma dużą wytrzymałość i odporność na ciepło. W tym momencie konstrukcja sprawia większy komfort użytkowania i mniejsze zmęczenie dłoni. Bardzo łatwo zdemontujesz korpus pistoletu za pomocą jednej śruby, aby go konserwować lub serwisować. I na koniec jeszcze mega informacja. Każdy może przetestować pistolet. Oczywiście zapraszam po więcej informacji do mnie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.